Cześć, witajcie w następnym odcinku. Dzisiaj omówimy sobie na przykładzie Tygrysa raporty z działań wojennych. Oczywiście zajmiemy się tematami zaplecza. Omówimy sobie krótko organizację służb naprawczych i przytoczymy kilka jakże ciekawych i zazwyczaj niespotykanych raportów z napraw i ewakuacji takich pancernych kolosów. Jeżeli jesteście zaciekawieni, to serdecznie Was zapraszam do słuchania. Musicie sobie dodatkowo zdać sprawę, że to, co widujecie najczęściej na filmach i w kronikach filmowych, to jest czysta propaganda. Aby taki jeden czołg mógł normalnie stanąć do bitwy, to za plecami na tyłach musi być sztab ludzi, który ten pojazd potem naprawi, obsłuży, zatankuje. Zaplecze techniczne można porównać do, do medyków na linii frontu, nie? Którzy cały czas, mimo ostrzału, takie, takich rannych, akurat w naszym wypadku pojazdy, ewakuują lub naprawiają. I w różnych raportach z różnych okresów bitw po stronie niemieckiej jeden pojazd potrafił być trzy lub cztery razy dziennie ściągany, usprawniany i z powrotem wracał do walki. Problemy z eksploatacją czołgów Panzerkampfwagen sześć nie pojawiły się dopiero wtedy, gdy pojazdy te weszły do walki na południowoafrykańskiej pustyni i na froncie wschodnim. Chociaż w poszczególnych oddziałach radzono sobie jakoś z większością usterek technicznych, to w tej wczesnej fazie historii szóstka i ich użycie w jakichkolwiek akcji bojowej wiązało się z ryzykiem. Wiele z wykrytych wad mogło doprowadzić do unieruchomienia pojazdu, co z kolei wymagało przeprowadzenia operacji ewakuacyjnej przez specjalistyczne oddziały wyekwipowane w sprzęt ciężki. pięćset pierwszy Baon czołgów ciężkich w Afryce Północnej był jedną z pierwszych jednostek, które otrzymały Tygrysy. dwadzieścia tych czołgów wystarczało do wyposażenia dwóch kompanii tego batalionu. W końcowym okresie zmagań na froncie północnoafrykańskim major Lauder podsumował swoje doświadczenia w raporcie bojowym. Organizacja służb naprawczych. Jeden z plutonów kompanii warsztatowej wykorzystano do zorganizowania stałej bazy naprawczej. Baza ta winna być starannie zamaskowana, a wspomniany pluton musi dysponować ciężkim sprzętem dźwigowym. Z tego powodu bazę taką należało stworzyć na solidnym podłożu. Warsztaty zamknięte są korzystne w przypadku poważniejszych napraw, zwłaszcza prac spawalniczych prowadzonych w nocy. Tak zwane namioty robocze to niefortunne, doraźne rozwiązanie. Dostępne dwunastoosobowe namioty nie nadają się do przeprowadzania w nich napraw.
Pluton warsztatowy pozostaje na miejscu, póki odległości holowania ciężko uszkodzonych tygrysów nie okażą się zbyt wielkie, lub też jednostka nie zostanie przerzucona do odległego sektora w strefie walk. Drugi pluton znajduje się w pobliżu kwater kompanii pancernych w roli grupy specjalnej wykorzystywanej w nadzwyczajnych sytuacjach. Teraz krótkie ogłoszenie parafialne, ponieważ jak może większość z Was już wie albo nie wie, prowadzimy akcję zbiórki pieniędzy na chłodnicę do działa samobieżnego I S U sto dwadzieścia dwa. Link do tej zbiórki zamieszczę w opisie i sukcesywnie będę pokazywał wiele materiałów na temat tego działa samobieżnego, bo jest na co popatrzeć i to będzie najlepsze działo samobieżne jeżdżące w tym kraju. To mogę Wam zapewnić. A dodatkowo dla wszystkich ludzi, którzy e, dorzucą się do tej naszej zbiórki, będzie oprowadzanie i omawianie tego jakże pięknego stwora. Służby naprawcze w warunkach bojowych. W początkowej fazie działań wojennych, mówimy tutaj o Afryce, wszystkie służby naprawcze podporządkowano specjalnemu sztabowi utrzymującemu łączność z oddziałami bojowymi za pośrednictwem radia i gońców na motocyklach. Oddziały naprawcze podążają za oddziałami bojowymi, transportują najważniejsze części zamienne i w razie potrzeby dokonują szybkich napraw. Dla zapewnienia tym pododdziałom mobilności najkorzystniejsze okazało się wykorzystanie nieprzyjacielskich zdobycznych transporterów opancerzonych. Większość służb naprawczych przemieszcza się wraz z kolumnami zaopatrzeniowymi, a w swoim składzie ma ruchome warsztaty, a także sekcje plutonu ewakuacyjnego. Mniej mobilne elementy tego awaryjnego plutonu warsztatowego podążają za taborem zaopatrzeniowym, póki umożliwiają to sytuacja bojowa i stan dróg. Przewożą też większość parku maszynowego z częściami zamiennymi. Szybkie pojazdy motorowe zapewniają łączność ze stałą bazą naprawczą. W tej ostatniej znajdują się także mniej mobilne elementy sekcji ewakuacyjnej. Na polu walki łatwiejsze naprawy, w tym naprawy uszkodzonych podwozi oraz spadających gąsienic z kół, są przeprowadzone przez Panzerwarte, czyli no, po przełożeniu na nasze pancerny zespół naprawczy, wydzielony ze składu naprawczej grupy specjalnej. Pomniejsze awarie silników czy układu przeniesienia napędu są usuwane przez specjalistów wysyłanych przez sztab naprawczy. Z kolei usuwaniem poważniejszych uszkodzeń, które jednak nadają się do naprawienia w ciągu kilku godzin bez użycia ciężkich dźwigów i wciągarek, zajmuje się ekipa robocza z głównych warsztatów polowych.
Jeżeli zadanie takie wymaga użycia ciężkich dźwigów i jeśli Tygrys znajduje się pod ostrzałem, czołg taki należy odholować na zaplecze w osłonięte miejsce. Oczywiście o ile to możliwe. Gdzie można względnie bezpiecznie wykorzystać sprzęt dźwigowy. Sztab naprawczy podąża w ślad za większością służb remontowych. W strefie frontowej, jeżeli Tygrys dozna poważnych uszkodzeń, trzeba go odholować, nie wolno pozostawić na miejscu. Naprawy takie, czyli wymiana silnika, skrzyni biegów, zbiornika paliwa czy układu chłodzenia, można przeprowadzać w całkowicie bezpiecznej okolicy, nawet jeżeli zabrałoby to do trzech dni. Jeżeli nie ma odpowiednich części zamiennych, czołg należy odholować do bazy warsztatowej. Jeśli w bazie tej znajduje się akurat Tygrys z nowymi częściami zamiennymi, można je wykorzystać do naprawy uszkodzonego czołgu. W ten sposób można sobie oszczędzić dalszych etapów ewakuacji uszkodzonego Tygrysa. Uniknąć niepotrzebnego zużycia paliwa, a także kół jezdnych. Nie traci się także czasu i taki wyremontowany Tygrys może niebawem ponownie wziąć udział w walce. Główne zasady dotyczące napraw tygrysów to doraźna naprawa na miejscu po wystąpieniu awarii, magazynowanie i przewóz co najmniej jednego zapasowego silnika i jednej skrzyni biegów. Teraz będzie ocena przydatności sprzętu dźwigowego używanego w takich warsztatach. A mianowicie piętnastotonowa suwnica bramowa na tunezyjskich drogach, a nawet w tamtejszych górach. Suwnica taka nadaje się do transportu. Ale na krętych górskich drogach kierowca musi się wykazać nadzwyczajnymi umiejętnościami, jeżeli chodzi o udźwig takiego sprzętu. To wspomniany typ suwnicy jest idealnie przystosowany do użycia przez pluton stacjonujący w bazie warsztatowej. Dziesięciotonowy dźwig Faun okazał się nieodzowny do prac naprawczych przy wieżach uszkodzonych tygrysów, prowadzonych na bezdrożach. Na solidnym... Kurwa. Teraz. Na solidnym podłożu dźwig ten może przemieścić w dowolne miejsce system sterowniczy Fauna. No nie. Na solidnym podłożu dźwig ten można przemieścić w dowolne miejsce. System sterowniczy Fauna łatwo ulega uszkodzeniom. W bardzo trudnym terenie musi być doholowywany w pobliże czołgu Tiger przez ciągnik półgąsienicowy. Dźwig ten to jedyny sprzęt zdolny do podniesienia wieży Tygrysa, do czego nie nadaje się piętnastotonowa suwnica bramowa. Z kolei dwudziestodwutonowa przyczepa platformowa nadaje się do użycia wyłącznie na drogach i twardym podłożu. Tam, gdzie teren jest grząski, wykorzystanie tej przyczepy nie wchodzi w rachubę, gdyż nie sposób jej obrócić. Major Leuder. W tysiąc dziewięćset czterdziestym trzecim roku opublikowano artykuł na podobny temat, który wcześniej tutaj omawiałem. Z raportu polowego jednego ze Schwere Panzerabteilung wynika: Tygrys, który uległ awarii na twardym podłożu, na drodze albo poza nią, mogą łatwo odholować dwa ciągniki S D K F Z dziewięć. Taki czołg należy doczepić za pomocą dyszli holowniczych do pierwszej Zugmaschine. Ma ona na tyle wielką moc pociągową, że może wziąć tygrysa na hol. Jednak holowanie na większe odległości jest niemożliwe, gdyż masa czołgu wyklucza normalną eksploatację ciągnika. Z tej przyczyny następny ciągnik należy doczepić za pomocą stalowych lin. Dzięki temu pierwszy z ciągników utrzyma się na drodze. Ważne, aby obydwa ciągniki wykonywały zgodne, skoordynowane manewry. Podczas holowania tygrysa na górskich drogach, po stromiznach i na pochyłych zakrętach trzeba powściągać czołg przy użyciu jeszcze jednego ciężkiego pojazdu, najlepiej typu trzeciego, czyli mowa tutaj o Panzerkampfwagen trzy. W przeciwnym razie Tiger ściągnie oba ciągniki z drogi. Jeśli uszkodzony tygrys utraci gąsienicę, należy zdjąć także drugą gąsienicę, aby czołg toczył się na kołach jezdnych. W ten sposób udaje się holować taki czołg nawet na ponad stukilometrowych dystansach. Należy ściśle przestrzegać wszelkich zaleceń dotyczących unikania uszkodzeń skrzyni biegów i hamulców. Tygrys, który zapadł się na grząskim gruncie, może być ewakuowany przez dwa ciągniki stojące na solidnym podłożu przy użyciu wyciągarek. Naszej jednostce powiodło się odzyskanie kilku uwięzionych w błocie tygrysów za sprawą wykorzystania trójek w roli ciągnika ewakuacyjnego. W sytuacjach wyjątkowych możliwe okazywało się ewakuowanie uszkodzonego tygrysa, niezależnie od tego, czy uszkodzone były gąsienice, czy też elementy podwozia. Pomimo nieprzyjacielskiego ognia odholowywał go wtedy Panzerkampfwagen trzy na odległości do trzech kilometrów. Jednakże ten rodzaj akcji ewakuacyjnej może posłużyć tylko do odholowywania na niewielkim dystansie, gdyż układ hamulcowy trójki ulegał w wyniku tego znacznemu zużyciu. Dotychczas niezupełnie się udawało holowanie uszkodzonego czołgu Tygrys przez innego tygrysa, ponieważ brakowało potrzebnych do tego dyszli holowniczych. Zaczepy holownicze w Tygrysie są bezużyteczne.
Dysze holownicze do ciągników nie pasują do tych zaczepów w Tygrysach. Wprowadzenie nowych czołgów średnich i ciężkich do wyposażenia armii niemieckiej wymagało zasadniczych zmian w strukturze organizacyjnej polowych warsztatów naprawczych. Przechodzimy teraz do konkretów. Naprawy a akcje ewakuacyjne. Z raportu wojennego jednego z baonów czołgów ciężkich operujących na froncie włoskim. Górzyste okolice bardzo nieodpowiednie do działań czołgów oraz fakt, że mieliśmy wspierać oddziały piechoty, przyczyniły się do tego, iż batalionowi wyznaczono zadania, z których nie był w stanie się wywiązać. Ani razu nie udało się przeprowadzić natarcia wspartego przez inne rodzaje wojsk siłami całego baonu, a akcje kombinowane przeprowadzane siłami pojedynczych kampanii miały miejsce zaledwie trzykrotnie. Z drugiej strony wycofanie Abteilung zagroziłoby doprowadzeniem do niekorzystnej sytuacji na tym odcinku frontu. Użycie Tiger Abteilung w rejonie górskim jest przypadkiem wyjątkowym, jednak zostało wymuszone przez sytuację na froncie. Od początku tej operacji oczekiwano usterek technicznych liczniejszych niż na innych teatrach działań wojennych. Jeżeli sekcja ewakuacyjna tej jednostki wywiązała się ze wszystkich swoich zadań, to tylko dzięki zaangażowaniu i poświęceniu wszystkich żołnierzy plutonu naprawczego. I tutaj teraz podam wam przykład. Jeden z tygrysów ugrzązł w czasie forsowania brodu, czego skutkiem było uszkodzenie przekładni głównej. Choć przyczynę awarii udało się ustalić, czołg ewakuowano i odholowano do warsztatu polowego mimo ataków lotnictwa i ciężkiego ostrzału artyleryjskiego. Podczas taktycznego odwrotu jeden Tygrys zepsuł się wskutek awarii układu przeniesienia napędu. Szybko, jeszcze tego samego dnia, sekcja ewakuacyjna odholowała go przez opuszczoną wieś, tym samym zapobiegając zdobyciu tego czołgu przez nieprzyjaciela. Kolejne wspomnienia. Po ewakuacji tego tygrysa tej samej sekcji rozkazano odzyskać inny czołg Tygrys, wcześniej uszkodzony podczas walki. Gdy na miejsce dotarły trzy ciągniki, wciąż trwała zaciekła bitwa oddziałów pancernych. Ewakuacja odbywała się w warunkach nieustannych ataków myśliwców bombardujących oraz celnego ognia artyleryjskiego. Oba tygrysy odholowano ku naszym liniom. W podobnych okolicznościach odzyskano jeszcze jednego tygrysa. Kilka uszkodzonych czołgów Tygrys trzeba było odholować na znacznym dystansie po krętej górskiej drodze. Jeden z ciągników został bezpośrednio trafiony przez pocisk artyleryjski. Trzy osoby z załogi tego ciągnika poważnie raniono, a jedna zginęła.
Mimo to akcja ewakuacyjna trwała dalej. Konwój musiał się zatrzymać przed uszkodzonym mostem nad wąwozem. Żołnierze pracowali ciężko, by przeprawa okazała się możliwa. Zanim udało się przeciągnąć go przez wiadukt za pomocą dwóch ciągników S D K F Z dziewięć, zaszła konieczność przeprowadzenia takiej operacji pod nieustannym ostrzałem artylerii. Trafione ciężarówka z amunicją oraz dystrybutor paliwa eksplodowały. Po tej akcji oba ciągniki musiały przejść gruntowny przegląd techniczny. Wezwano drugą sekcję ewakuacyjną i wznowiono akcję holowniczą na górskiej drodze. Dwa kolejne tygrysy, które utknęły w miejscu przed naszą piechotą, ewakuowano i odholowano na tyły na odcinku około ośmiu kilometrów. Pomimo nieprzyjacielskiego ognia z dział przeciwpancernych, moździerzy i broni ręcznej, w czasie tej akcji ewakuacyjnej, w chwili przejazdu po moście jeden z tygrysów uległ awarii. Wszelkie próby odholowania go skończyły się fiaskiem, a czołg ten, uszkodzony przez nieprzyjacielski ostrzał, musieliśmy porzucić. Drużyna saperów zbudowała prowizoryczny pomost, aby udało się ewakuować dwa inne tygrysy. Operacja ta odbywała się pod osłoną jednego dwucentymetrowego samobieżnego czterolufowego działka przeciwlotniczego dwadzieścia milimetrów oraz opancerzonego transportera gąsienicowego piechoty. Przejazd krętymi drogami powiódł się. Sekcja ewakuacyjna musiała pracować za dnia, ponieważ nocami jedynej przejezdnej drodze zagrażali partyzanci lub też tworzył się na niej zator powodowany przez kolumny wojska i pojazdów. Podczas wszystkich działań ewakuacyjnych towarzysząca artyleria przeciwlotnicza zapewniała osłonę przed nieustannymi nalotami bombowców nurkujących i zestrzeliła dwa samoloty. Inspektor generalny Wojsk Pancernych opatrzył tą relację następującym komentarzem. Przykłady te wykazują, że czołg można ewakuować nawet w najtrudniejszych warunkach, jeśli dobrze się zorganizuje działania drużyn ewakuacyjnych oraz ma się gotowych na wszystko żołnierzy. W piątym roku wojny każdy niemiecki czołg jest cenny, więc takiego poświęcenia należy wymagać od podwładnych. Wyczyn tych sekcji ewakuacyjnych zasługuje na pochwałę.